Cześć, nazywam się Marcin Wencel z Premium Gastro kropka p l i dzisiaj przedstawiam Wam zmywarkę ze sterowaniem elektronicznym PowerDigital wyprodukowaną przez Stalgast. Jest to zmywarka uniwersalna ze sterowaniem elektronicznym umożliwiającym precyzyjną regulację parametrów mycia. Maszyna posiada trzy cykle myjąco-wyparzające o długości dziewięćdziesięciu, stu dwudziestu i stu osiemdziesięciu sekund. Zmywarka została przystosowana do mycia talerzy, szkła, sztućców, jak również tac i pojemników jeden na jeden G N. Komora przystosowana jest do koszy pięćset na pięćset. Wysokość prześwitu załadunkowego wynosi trzysta siedemdziesiąt milimetrów, lecz maksymalna wysokość mytego naczynia to trzysta dwadzieścia milimetrów. Wydajność tego modelu to czterdzieści koszy na godzinę. Zmywarka wyposażona jest w kontrolki temperatury bojlera i komory myjącej. W komorze zainstalowane są dwa ramiona myjąco-płuczące na górze i dole komory. Maszyna zużywa dwa i pół litra wody na cykl myjący. Sygnalizacja dźwiękowa po zakończeniu cyklu mycia jest dołożona w standardzie wyposażenia. Zmywarka została wyposażona w filtry powierzchowne wykonane ze stali nierdzewnej. W standardowym wyposażeniu otrzymamy kosz do talerzy, kosz do szkła, kosz uniwersalny i koszyk na sztućce. Stalgast oferuje zmywarki uniwersalne ze sterowaniem elektronicznym w standardowym wyposażeniu, ale również wyposażone w dozownik detergentu i pompę spustową, dozownik detergentu i pompę wspomagającą płukanie, dozownik detergentu, pompę spustową i pompę wspomagającą płukanie. Wszystkie zmywarki produkowane przez Stalgast objęte zostały dwuletnią gwarancją. Producent gwarantuje stałą dostępność części zamiennych, a my jako autoryzowany partner Stalgastu oferujemy montaż, regulację dozowników płynu myjącego i nabłyszczającego, jak również szkolenie z prawidłowej eksploatacji urządzeń. Posiadamy wszystkie modele zmywarek Stalgast w ofercie naszego sklepu premium gastro kropka p l, w którym będziecie mogli skonfigurować zmywarkę do swoich potrzeb. Jeśli jednak nie będzie to możliwe, chętnie pomożemy i postaramy się dopasować urządzenie tak, aby sprostało wszystkim Waszym oczekiwaniom. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie.